No to tak, ten E G to jest E G R, bodajże z klapą gaszącą, chyba, czyli tym czymś tam. I to będzie zastąpione tu, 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 taką rurą prostą. No i tyle, no. Nie było za dużo syfu, ale trzeba wywalić E G R, bo zaraz intercooler zakładam. I tak, wkręcona rura zamiast E G R-u wygląda tak. Tutaj podciśnienie, wkręcę śrubkę. Tutaj do drugiego przewodu też. Zobaczymy, czy wywali jakiś check engine. No i co, rura z taką zaślepką. Tu można sobie podmienić na to. To jest najprawdopodobniej, wziąłem taką wersję, to jest najprawdopodobniej do tego, żeby sobie wpiąć wężyk i robić pomiary ciśnienia. No i ta rura na razie zostaje, to jest akurat z kaktusa C cztery, ale spełnia swoją rolę bardzo dobrze. Lepiej nawet chyba niż oryginał. I tyle. No to tak, tutaj podciśnienie zalepione. M osiem śrubka razy dwadzieścia wkręcona. Tutaj jeszcze uszczelniłem po to podciśnienie. Tutaj śrubka M sześć razy dwadzieścia pięć. Też nie daje żadnej opaski dodatkowej. Tutaj zaślepka była w zestawie. Dociągłem mniej więcej tak, no, żeby szpilek nie urwać. To już zostaje na stałe, także myślę, że można dowalić dość mocno. Tylko na te szpilki trzeba uważać. I tutaj jest klucz nasadka dwunastka, taki. Z tą przekładką najlepiej mieć łamaną, żeby było fajne dojście. Co jeszcze jest potrzebne? Jest potrzebny imbus piątka, szóstka, żeby to powykręcać. Tylko że najpierw wykręcamy przy zdejmowaniu E G R-a tą rurę, czyli najlepiej na ciepłym silniku. Te śruby dwie, te dwie sobie poluzować. Później odkręcamy tu, to jest silnik A T J. I dopiero mamy dojście do tej trzeciej śrubki tutaj, żeby w ogóle zdjąć E G R. No i co, tutaj płaski albo nasadka siódemka. Też nie przesadzać z tymi opaskami. Da się zrobić to w do godzinki czasu, myślę, na spokojnie. I tyle. Zaraz będę palił i sprawdzał, czy jest jakiś błąd.